No hej, z tej strony Olopomidoro i właśnie dostaliśmy nowego leaka, którego wam dzisiaj omówię. I ogólnie update mamy za 22 godziny dla mnie, dla was w sumie za jakieś 5 godzinek, więc widzę, zanim to oczywiście strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. Dzisiaj oczywiście wam wszystko omówię i tak dalej, i tak dalej. No i widzowie, jeśli chodzi o nowy update, już sobie zaraz do niego przejdziemy. Dostaliśmy właśnie <laughs> dzisiaj tego leaka, ja specjalnie czekałem, aż będzie, więc widzowie też sorry w ogóle, że wczoraj nie było filmiku. No wróciłem do domu i jakoś mi się nie chciało. Więc widzowie, weźmy sobie tutaj gemiki, zróbmy sobie te upgrade'y, bo one się serio mogą przydać. Wiem, że tutaj gdzieś jest w ogóle PTki, tylko kurczę, nie mam pojęcia, gdzie on kurczę jest, ten dodatkowy PTQ. Czy w zwykłych tutaj upgrade'ach? Chyba nie, chyba w zwykłych nie ma. W Exach może jest gdzieś, ale gdzie, to nie mam zielonego pojęcia. Jeżeli wiecie, możecie dać znać w komentarzu. O, weźmy sobie to, zróbmy jeszcze i co to jest za 50? Tutaj Galaxy Pety są. O, tutaj jest ten PTQ, się schował za 500 SP, więc no zaraz go będziemy mieli, ale nie o tym dzisiejszy odcinek. Więc widzowie, przejdźmy sobie już do leaka i tego, co dostaniemy. Ogólnie na stronie Robloxa klasycznie mamy Thanksgiving a event, nie update. No i mamy tak, Limited Egg and more. No będzie to event, widzowie, no tutaj nie ma co ukrywać. Czy będzie to coś wielkiego? Myślę, że nie. Myślę, że to będzie coś typu Fall Event, może nawet gorszy, no nie wiem, zobaczymy. No Fall Event nie był zbyt ciekawy, ja chyba nawet z niego nie nagrałem żadnego odcinka. Prawdopodobnie w jajku dostaniemy peta 200%, tak jak to jest za każdym razem. Pewnie jakiegoś Turki, widzowie, Turki Tutela. O, Turki Tutela pewnie dostaniemy, czy coś tego typu. No i widzowie, nie zapowiada się jakoś chyba giga dobrze. Zaraz sobie zobaczymy leaka, którego dali na Discordzie, ale zanim to, widzowie, będzie też dzisiaj live'ik o godzinie 18 z oczekiwania na ten update, no bo wracamy z tymi live'ikami. Nie było też live'ów w tygodniu, bo no nie było mnie w domu, jak wiecie. No i widzowie, mam 50 Galaxy Eternali, w ogóle ich jest 70 tysięcy, więc to jest chore w ogóle, co się dzieje w tym update'cie, że tyle tych Eternali jest i teraz w sumie będzie aż trudno w sumie zdobyć jakiegoś dobrego Eternala z tamtego świata, z tego nowego, z tego eventu będzie trudno zdobyć jakiegoś Eternala, bo Galaxy prawdopodobnie będzie <laughs> dawał tyle samo. Ej, no w sumie może tak być, ponieważ powinien być dwa razy lepszy niż ten Eternal, gdzie on będzie, no to 90 QD około będzie dawał w takim razie. A ten daje, a nie, dobra, ten daje, widzę, 50, więc... Czekajcie, go znerfili? Ej, ja już nie wiem, co widzę, co się dzieje. Chyba ten dostał w ogóle buffa, tak jak patrzę, tylko że to się coraz lepiej, coraz łatwiej zdobywa niż te zwykłe, co nie? Więc tych macie tutaj 100 tysięcy zwykłych, a już takich Galaxy macie 70 tysięcy, więc jest to różnica, gdzie zwykłych takich jest 100, a takich jest 69, czy tam 70 prawie tysięcy. O tych shiny, no shiny Galaxy w ogóle jest mało, jest ich 5 koła, a one są w miarę dobre, bo mają 600 QD. Dobra, widzę, nie o tym dzisiejszy odcinek. Więc co, przejdźmy sobie już do tego leaka i sobie go troszkę przeanalizujmy, ponieważ widziałem z tyłu coś tam ciekawego jest, ale to zaraz zobaczycie. A więc mamy takiego leaka. Jak sami widzicie, no nie ma tu chyba nic ciekawego, oprócz tego, że mamy tutaj jajko.
Które w sumie nie jest jakimś bardzo ciekawą rzeczą. Tutaj pewnie mamy jakiegoś peta procentowego i tam mamy topkę. Total coś tam, więc prawdopodobnie będzie topka, nie wiadomo czy klonowa, ale będzie na pewno zwykła topka, jeśli chodzi o walutę, która... A nie, ej, czekajcie, ej, waluty nie będzie na tym świecie. Ej, dobra, widzowie, to jest teraz rozkmina, ponieważ tutaj macie zakliki, więc prawdopodobnie nie będzie żadnej waluty. Okej, musimy to teraz przeanalizować. Mamy tutaj w ogóle te, jak one się, indyki. Widzę, mamy tutaj indyki i podejrzewam, że tutaj może być coś tego typu, że na przykład, nie wiem, total indyki, czy coś takiego. No nie wiem, no bo pewnie się będzie je dało rozwalać lub coś z nimi robić, <laughs> nie mam zielonego pojęcia. No i topka prawdopodobnie będzie związana z tymi, a nie z total walutą, no bo nie będzie nowej waluty, jak sami widzicie, w sensie może to jest po prostu podstawione, żeby po prostu ludzie się nie skapli, że będzie nowa waluta i tak dalej. Lecz, kurczę, myślę, że mogą zrobić coś, co po prostu ludzie będą robić przez topkę. Mamy też tutaj portal, no to klasycznie, ale na prawo mamy przejście do następnej rzeczy, której w sumie nie wiem co będzie, może będzie też druga topka klanowa. No i mamy tutaj jeszcze jedno przejście, które też nie jest do wyjścia, no bo wyjście mamy tam, więc tam prawdopodobnie będzie coś nowego. Zobaczymy co, może upgrade? Coś takiego, nie mam pojęcia, widzowie, czego się tutaj spodziewać przy tym update'cie. Jest to taki update totalnie, no nie wiem czy z dupy, ale po prostu taki update, który, no nie wiem, trudno przewidzieć, co w nim będzie. No nie będzie prawdopodobnie nowej waluty, co jest dziwne, będzie topka, ale czegoś innego niż waluty, więc może to być bardzo ciekawe, ponieważ gracze free to play może będą mieli wreszcie szansę na zdobycie jakiegoś Suprema, no tylko będą musieli awczyć dużo na tych kurczakach, w sensie kurczakach, indykach, więc no nie wiem, widzę, możecie dać znać w komentarzu, czy wy sobie przytryhardujecie na ten update. Ja myślę, że niezbyt mi się będzie chciało tam rozwalać, jeżeli tam w ogóle będzie rozwalanie kurde indyków, no to będzie trochę dziwne, będzie to bardzo dziwne. I w ogóle widzowie, odkryłem ostatnio mechanikę, <laughs> o której w ogóle nie wiem czy wiecie, bo to jest w ogóle, chciałem o tym nagrać osobny odcinek, lecz na live jak pytałem, no to dużo z was o tym wiedziało, no ale jeżeli nie graliście, jeżeli jesteście nowymi graczami, to możecie o tym nie wiedzieć, ale na Munie, tak, na Munie, widzowie, jest jajko, które opłaca się otwierać, ponieważ macie tutaj coś takiego. Ja o tym totalnie nie wiedziałem, ale macie tutaj jajko, z którego chyba możecie dropnąć Suprema, z tego co wiem, więc spoko, nie wiem ile on ma procent, 100 może. Więc ja sobie tutaj zrobię, o, jeszcze coś takiego i macie też więcej procent na Secreta i tak dalej, i tak dalej. No ale chyba to wiadome i to jest właśnie za te Space Coiny, więc pokazuję wam coś takiego. Prawdopodobnie najnowszego jajka, no tutaj nie będzie, no nie oszukujmy się. Nie dodadzą tutaj najnowszego jajka z eventu, no chyba że dodadzą, ale nie wiem, no bo na przykład z fishingu, no nie ma tego jajka. No nie wiadomo, nie wiadomo, widzowie, no dużo mechanik pewnie jeszcze nie wiem, o których tutaj dodali, kiedy ja nie grałem, bo to zostało dodane w Glacier chyba, czy coś takiego. W ogóle widzowie, otwierałem sobie to jajko i dropnął mi ten Supreme. Nie wiem, chyba nie było z tego odcinka, z tego co wiem. No tak, bo byłem na wyjeździe.
No i nie było z tego odcinka, to jak sami widzicie, mamy Underwater Lorda. No jest ich 334, dropię go jako 123, więc w sumie fajny, fajny tak. Będę musiał w ogóle sobie pokupować 125% centówki, więc jeżeli chcecie mi coś sprzedać, to zapraszam jutro na live'a, bo trochę tokeników może sobie dokupię i tam coś poszpącimy z tym teamem, no bo trzeba coś tam tutaj go troszkę poprawić, ale na jutrzejszego live'a to głównie będę robił Season Passa, no bo go się opłaca robić, bo tutaj macie dwa dodatkowe pet equipy i tak dalej, i tak dalej. To jeszcze widzowie na 14 dni będzie, więc sporo, sporo czasu i będziecie mieli dwa dodatkowe pet equipy i tak dalej, i tak dalej. No i widzowie, też planuję zrobić filmik o tym skill tree, tylko sam go muszę pierw zrobić, gdzie nie będzie to aż takie ciężkie, w sensie w sumie trudne to nie będzie aż takie. No i widzowie, nie wiem, co ja wam tutaj mam jeszcze opowiadać. No leak jak leak, moim zdaniem tym razem nic ciekawego. No niestety, no nie zachwyciłem się tym leakiem jakoś bardzo, no bo spójrzmy sobie na niego jeszcze raz. Mamy tutaj nowego peta, mamy tutaj jajko, mamy tutaj jakieś indyki, chyba że one są ozdobne i ja źle je sprecyzowałem tutaj wam. No i mamy jakąś topkę i portal, nic wielkiego. Więc widzowie, możecie dać znać w komentarzu, co wy sądzicie o tym leaku i czy dobrze się zapowiada, bo moim zdaniem w sumie to tak średnio. No zobaczymy, może się zadziwimy, może będzie to coś mocnego. No i co widzowie, jeszcze sobie otwórzmy na koniec odcinka aury, no bo to jest klasyczne widzowie rzecz w odcinku. Mam już sun aurę, więc <laughs> no nie potrzebuję tych aur troszkę zbytnio, żeby je otwierać, no ale co mi tam, zawsze można sobie parę ich otworzyć. Może zrobimy sobie Galaxy Aurę, lecz w to wątpię, albo może, czekajcie, 8 Divine, zrobimy sobie 5 Celestial, no i zrobimy sobie 3 Chaos. I będzie jedna? Nie, nie będzie ani jednej Galaxy. No niestety bywa i tak. No ale dobra, weźmy sobie ringi, roller ring. No i klasycznie sobie je otwórzmy. Aura, wejdźmy sobie tutaj. No i 3 chaos kostki. Niestety nic. No kurczę lipa, jeszcze zobaczymy sobie te. No i także nic, więc widzę, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, strzelcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, trzymajcie się i cześć!